Mundial w Katarze to impreza, której organizatorzy twierdzą, że to, że ich zdaniem około 80 osób tylko zginęło przy jego organizacji, przy budowie stadionów, to to jest sukces i że wszystko jest spoko. Cześć, ja się nazywam Tomasz, ten kanał nazywa się tak i za sobą mamy pierwsze spotkania 1/8 finału Mistrzostw Świata. Mamy pierwszych dwóch ćwierćfinalistów, Argentynę i Holandię. No i dzisiaj zagra też Polska. Najpierw omówmy może to, co działo się pokrótce wczoraj. Wczoraj Holendrzy w końcu zagrali w moim odczuciu naprawdę dobry mecz na tych mistrzostwach. Nie zagrali meczu ładnego, ale zagrali mecz dobry. Nie było to przesadnie estetyczne, ale myślę, że choćby przez chwilę nie było wątpliwości, kto jest na boisku lepszy. Oczywiście Jankesi mogli, wręcz powinni objąć prowadzenie na samym początku, ale pomijając to, no dojrzalsza ekipa grała w pomarańczowych strojach. I oglądałem ten mecz z takim poczuciem, że oni chyba naprawdę się rozkręcili, że Louis van Gaal będzie atutem na tym turnieju. Już nim jest tak naprawdę. Zauważcie, że dwie bramki, które strzelili Holendrzy, padły po akcjach, no widać było tam rękę trenera, bo to nie jest przypadek, nie może to być przypadek, że dwa razy jest podanie na 16 metr spod linii końcowej po ziemi do piłkarza, który nie jest obstawiony przez rywali. No to jest coś, co mi przypomina pierwszą bramkę Realu z Juventusem w finale Ligi Mistrzów swego czasu, którą tam Cristiano strzelił i która też no, Zidane mówił, że hej chłopaki, róbcie tak, to na pewno zadziała. Tutaj też coś takiego mieliśmy do zaobserwowania. I oczywiście nie jest to jakaś akcja, o której nikt nigdy nie słyszał, ale jednak Van Gaal wiedział, że jego piłkarze powinni się na tym uprzeć, powinni się na tym skupić, no i to zadziałało. Na samym początku meczu byłem też znowu w trybie troszkę znęcania się nad Dumfriesem, który jak do tej pory zalicza bardzo umiarkowany turniej, ale jednak w momencie, w którym dał tę asystę pierwszą swoją w spotkaniu z USA, no to obudził się. Obudził się do tego stopnia, że wydaje mi się, że jest jak najbardziej racjonalnym to, że on dostał, bo chyba dostał, tak, nagrodę dla najlepszego zawodnika w tym meczu. Amerykanie jak zawsze zaprezentowali dosyć sporo entuzjazmu i nie ma czegoś takiego, że hej, dobrze im tak, że odpadli, ale no jako entuzjasta, kibic reprezentacji Holandii, no to mnie to przesadnie nie martwi. Amerykanie znowu na tym turnieju klapnęli w którymś momencie fizycznie i łatwo było się spodziewać, że coś takiego będzie miało miejsce. Recepta na coś takiego jest prosta. Szybko zdobyć takie prowadzenie, żeby później już nie musieć nie wiadomo jak biegać. Nie udało się, również ze względu na Nopperta, który nadal zalicza naprawdę dobry turniej. Myślę, że nie można mówić o tak spektakularnym występie jak to, co robi na tym turnieju Szczęsny i co będzie robił Szczęsny, mam nadzieję, ale jest to na pewno dla mnie pozytywne zaskoczenie, jedno z odkryć tego turnieju. Oranje trafią w następnym meczu na Argentynę z Messi. Argentynę, która nie wyglądała źle, jakoś przynajmniej dramatycznie z ekipą Australii, ale no, żeby to był jakiś bardzo pewny awans, No nie wiem, nie nazwałbym go niepewnym, ale Argentyńczycy znowu męczyli bułę, krótko mówiąc. Dość powiedzieć, że już w drugiej połowie była sytuacja do tego, żeby, i to nie jedna, żeby, nawet jeżeli nie jakaś bardzo klarowna, do tego, żeby Australijczycy doprowadzili do remisu. I ta ekipa, jak jest nerwowa, wygląda tak sobie. Nadal ma mnóstwo indywidualnej jakości, ale no pozostaje pytanie, czy to znowu nie było coś takiego, że oni weszli w mecz z myślą, że to jest jakaś tam Australia. Co oni tam muszą? No to ich prawie że pokarało. Mam wrażenie, że jednak trochę bardziej spięci wyjdą na reprezentację Holandii i no trudno jest właśnie przewidywać, co w tym spotkaniu się w związku z tym wydarzy. Obydwie ekipy są doświadczone, mają jakość. Trener myślę, że jest atutem akurat tutaj Holendrów. Na czym to się skończy? Nie patrzyłem jeszcze na kursy u bukmacherów. Ach kurczę, zrobię to teraz. No, w miarę wyraźnym faworytem jest Argentyna, z tego co widzę. No, ja chyba jednak skłaniałbym się ku temu, że Holendrzy tym swoim pragmatyzmem, uporządkowaniem jednak Argentyńczyków będą w stanie zatrzymać. Messi, który pcha się środkiem i będzie musiał przebić się przez mur trzech stoperów, z czego każdy coś tam jednak potrafi. Wydaje mi się trudnym zadaniem. Oczywiście on jest w stanie coś takiego skruszyć, ale ja bym jednak tutaj typował, że to Holendrzy przejdą dalej, że Holendrzy będą półfinalistami. Jak zweryfikuje to czas, no to zobaczymy oczywiście, jak zawsze. Zachęcam do pisania, co wy sądzicie na ten temat. No a już za parę godzin nasza ekipa czerwone i białe, a nawet biało-czerwone orły Czesława Michniewicza spotkają się z Francuzami. Francuzi, którzy nie bez powodu są jednymi z faworytów tego turnieju. No, wszystko wskazuje na to, że nas rozjadą. Nie sądzę, żeby to było nie wiadomo jakie 5-0 czy coś takiego. No ale trudno być optymistą. Już mówiłem o tym wcześniej zresztą. No i jakie mamy powody do optymizmu, jeżeli jakiekolwiek? Co musiałoby się wydarzyć? Czego potrzebujemy do awansu? No wydaje mi się, że potrzebujemy kilku rzeczy. Kylian Mbappé jest piłkarzem, który potrafi się frustrować, który ma bardzo takie duże, że tak powiem, ego i z jednej strony to pcha go do tego, żeby próbować mocniej, bardziej i tak dalej, ale z drugiej strony to też może rodzić frustrację. Także jeżeli wytrzymamy tych, nie wiem, 15-20 minut, no to nasze szanse będą siłą rzeczy rosły, zwłaszcza jeżeli Kylian będzie no, powstrzymany po prostu. Wydaje mi się, że warto byłoby się na tym skupić. Bardzo by się przydało, że wszystkie modły, które były wznoszone do Lokiego, do Thora, do Płonącego Krzaka, nawet do Liczy Rzepy, no bardzo dobrze by było, żeby wszystkie one zostały wysłuchane przez takie czy inne byty nadprzyrodzone. No bo tego też na pewno bardzo potrzebujemy. Potrzebujemy modlitw i ciepłych myśli wszystkich, którzy nie kibicują Francuzom. Na pewno też spoko by było, gdyby Hugo Lloris przypomniał sobie, że tak czy inaczej pojmowanymi Słowianami, no to zdarzyło mu się zrobić głupotę. Przypominam finał Mistrzostw Świata poprzednich, tam gdzie właśnie Lloris podnosił puchar. Walnął tam babola, jakby nie patrzeć, oddał piłkę pod własną bramką, a ta wylądowała we francuskiej siatce. Dobrze by było, żeby to powtórzył. Byle bez takiego samego finału. No i wiadomo, potrzebujemy, żeby Wojciech Szczęsny dalej był w tej swojej mundialowej formie. Najlepiej, żeby rywalom nie wychodziły takie szczuropadalco strzały, które sprawiają, że piłka w dziwny sposób leci i całkowicie poza zasięgiem Szczęsnego, a jednocześnie ze swoim celem podróży w siatce naszej. No, ja wiem, jak to wszystko brzmi, ale wydaje mi się, że wszyscy czujemy to samo. Ja liczę na to, że po prostu wszyscy dadzą w naszej kadrze wszystko z siebie i że zostawimy po sobie dobre wrażenie, a jeżeli piłkarskie bóstwa będą sprzyjały, to kto wie, może naprawdę problemy stworzymy Francuzom. Nigdy nie można całkowicie wykluczyć awansu, jeżeli, nie wiem, tak jak właśnie w Paryżu w 95., jeśli mnie pamięć nie myli, gdzie Andrzej Woźniak zatrzymał Francję, gdzie Andrzej Juskowiak jako pierwszy strzelił bramkę, gdzie Woźniak obronił karnego i tak dalej. Bardzo długo się trzymaliśmy, a w zasadzie Woźniak właśnie się trzymał. No, wiecie, to jest jeden z naprawdę pierwszych meczów, jakie kojarzę bardzo dobrze. To jest spotkanie, które sprawiło, że bardzo lubię bramkarzy i no pięknie by było to powtórzyć. No, czekamy. I to wszystko, co dla Was na dzisiaj przygotowałem. Zachęcam do tego, żeby pisać w komentarzach, co Wy przewidujecie. Może jeszcze udało się do Was dotrzeć z tym filmem przed meczem Polaków z Francuzami. Liczmy na to, że mimo tego, że wygląda to tak, no to, że decydujący w tym wszystkim będzie Kłaczek. Dzięki za uwagę. Cześć!